No, doszliśmy na rynek Starego Miasta. Naprawdę dzisiaj jest super dzień. Dzieci... Ale Jasiu, wskakuj! Dzieci odnalazły wszystkie nasze miejsca, wszystkie nasze lwy, wąskie kamienice, Orota, malowidła Zofii Stryjeńskich, Zofii Stryjeńskiej. Potem byliśmy w Domu Sztuki Rzemiosł i dzieci pokupowały sobie pamiątki. No i pan nam tam pozwolił w ciepełku na schodkach zjeść i wypić sobie herbatkę. No potem dalej szukaliśmy właśnie domu z gołębiami, z zegarem. No i zobaczyli, że są kołacze, więc troszkę zjedliśmy sobie tych kołaczy. Potem była akcja z, z siusianiem, ale udało się znaleźć dobrych ludzi, którzy pozwolili załatwić swoje potrzeby. A teraz doszliśmy ulicą Nowomiejską i Freta do rynku Nowego Miasta. No i tutaj niespodzianka. Ja nawet się nie spodziewałam, bo to jest fantastyczna karuzela, <laughs> którą trzeba samemu sobie uruchomić. Nie no, wspaniały dzień. I pogoda jest bardzo fajna, troszeczkę pruszy śnieżek, ale nie ma wiatru, jest w miarę ciepło, humory dopisują. Super. Anielka, a ty co? Nie chcesz się rozgrzać troszeczkę?
Mogę ich pokręcić, no.
No to, to weź, ja ci potrzymam te torebki. O, już. O. <laughs> Tylko słuchajcie, żeby nikt tu mi nie wpadł pod tą karuzelę. Uważajcie. Uuu, filmuję was.
Ale wolno to idzie, nie chcę.
No tak, no. <laughs> Zaraz pokręcę, zaraz pokręcę. Dobrze, no. Teraz czeka mnie fizyczna praca. Idę do roboty.